Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy niedziela i ja tutaj prosto po kościele myślę, a przyjadę się dzisiaj obejrzeć, jak wygląda, jak wyglądają kukurydze, jak wygląda na polu. No i tak, są my na polu, kaj rośnie odmiana Lid dwadzieścia dwadzieścia C. Z daleka jeszcze trochę zielony kolor liści, jeszcze ją trzymie. Tam mój rzepak, też go tam widać w miarę spoko. E, wejdźmy tu w rządek, zobaczmy, jak wyglądają kolby. Coś tutaj widać połamanych, ale tak, kolba w całości zaziarniono. Tutaj też ładna kolba. Jak wyglądają tu rośliny, coś połamanych, ale to wiadomo, straty zawsze są przez te zwierzątka. Liście otulające kukurydzę już są takie na pół suche, czyli już będzie dosychać, będzie szybko oddawać woda. Jak wygląda tak. Tak wyglądają rośliny. Klasa tutaj jest czwarta klasa e, ziemi. Patrzcie, te kolby już się obłamują same. Za niedługo już pewnie będzie do zbioru. To, że te liście zielone, to nie będzie wyznacznik e, wilgotności ziarna, bo to te liście są już rozluźnione i ona wtedy szybciej dosycha. Patrzcie, tu już wszystko jest. Tu jakieś coś ją wzięło, ta kolba akurat. Ale tak, na tym polu już mam kukurydza trzeci rok pod rząd. No i teraz jednak e, nie będę stosował tak długiej monokultury. Będzie pszenica teraz po kukurydzy. Nie no, ta kukurydza jest ok. Ona za niedługo będzie gotowa do zbioru. Trochę tu połamanych leży, ale weźmiemy sobie z tych złamanych do auta i porównamy ją z tą drugą odmianą Anovi C S. Dobra, tak to wygląda. Jest ok. Jeszcze sobie tam przejdę zobaczyć, zobaczyć dalej. A o nawożeniu wam powiem, jak już będę miał te dwie odmiany i będę ich porównywał. A tutaj mamy drugą kukurydzę Anovi i wydaje mi się, że jest susza. Zamknę auto, żeby mi go nie ukradli. Wejdziemy tutaj w łan i wygląda, że liście są dużo suchsze. Patrzcie tutaj. Patrzcie, patrzcie. Dużo śladów zwierzątek też, no ale kurde, ten rząd już suchy. Suchy. Może temu też, że tu jest inna ziemia, tu jest słabsze P H też. No i te kolby wyglądają też trochę inaczej. Już wam tutaj pokazuję.
Tako. Tako. Idziemy tam na dół. Tu nawet bardziej mokro jest. Ale patrzcie, te kolby tu już są poodsłaniane. Ona jest prawie do koszenia. Masakra. Przejdziemy tam poprzeczniakiem na lepszą ziemię. Nie no, kolby tutaj wyglądają imponująco. Długi. Prawie że w pełni zaziarnione, zależy też jako, jak się trafiła. Ale są ładne. Dobra. Bierzemy pora kolb ze sobą i zrobimy takie porównanie małe. Tam na, na gospodarstwie się zobaczymy już teraz. I tu jeszcze korzystając z okazji, że jest tak blisko, mój rzepak ładny, ale zobaczcie, jak ten mój siewnik potrafi, potrafi coś zrobić dziwnie. Jedzie i nagle jeden przejazd jest taki bardzo rzadko zasiany. Tu jest ok, tu jest ok i jeden przejazd w środku jest taki, widzicie? Wybrakowany. Mało roślin, dosiąłem tutaj mieszanka rzepaku z saletrą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może coś tu powschodzi i, i coś będzie więcej. I tutaj też jeszcze lid dwadzieścia dwadzieścia C. Też jest bardziej zielono niż tam. Widzimy tutaj tylko jak kolby. Kolby ładne, widać. Nie no. Myślę, że będzie tu dobry plon. Ale porównanie kolb jeszcze zrobimy. Zrobimy tam na, na gospodarstwie. Oj, urwała się. Dobra. Do porównania. Tu ten mój rzepak to normalnie kapusta. A tutaj taki eksperyment. Taki malutki kawałek, trzydzieści arów. Zasiane dwie odmiany obok siebie. Eee, nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Bym musiał tak z góry, ale nie mam drona aktualnie ze sobą. To nie pokorza. Ale jedne roślinki widać, że są bardziej suche, drugie mokrzejsze. O, tam widzę na dole jeszcze jakiś mijak pod drzewami, to zawsze będzie ciężej schodził i da to dosiąć ręcznie. I widzimy się na gospodarstwie. No i tak, tutaj mamy dwie odmiany, Anovi i lid dwadzieścia dwadzieścia C.
To jest typ ziarna dent, a to jest typ ziarna flint. Od razu widać, że się różnią. E, tutaj porównując te dwie, na Anovi bardziej suche liście, tej, te zewnętrzne tutaj okrywające kolba, tutaj jeszcze były zielone. Te pourywały na polu, no ale tu została jedna, tak żeby wam pokazać. No i przełamiemy, policzymy rzędy, jak to wychodzi. <clears throat> Dobra, wezmę ta średnią. E, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście rzędów. Anovi szesnaście rzędów. Teraz lid. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście. Też szesnaście. Jeszcze jedna kolba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, czternaście. Tutaj czternaście. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście. Ale już tak łuskając, widać, że Anovi troszkę drobniejsze ziarno. A tutaj ten dent większe. No nie mam wilgotnościomierza, żeby teraz sprawdzić, ale obstawiam na ząb trzydzieści pięć do trzydziestu sześciu procent. Anovi? Anovi już szczylo. Anovi może mieć koło trzydziestu dwóch, a nawet trzydzieści by mogło być. Szczylo. Szczylo w zębach, także jest dużo suchszą. No i tak jak widzieliście. No i tak jak widzieliście, kolby wysoko zamieszczone, no ale jeszcze tam strat trochę jest przez te zwierzęta właśnie. Sarny przychodzą, połomią tych, te kolby, żeby te rośliny, żeby sobie zjeść kolba. Ale rośliny same z siebie nie łamały się, kukurydza nigdzie nie wylegnięto, choć i były wiatry i nawet wczoraj była taka dość mocno wichura i deszcz, ale tak to wszystko stoi. No i co, czekamy na żniwa. A jeszcze mogę powiedzieć nawożenie, takie tam było zastosowane. To tak, kukurydze rosną na ziemi takiej bardziej, bardziej gliniastej, zimnej, zlewnej. Siew był, w maju był siew, ale dokładnie teraz nie powiem. Chyba w weekend majowy my ją sioli. Przedsiewnie poszło trzysta litrów R S M-u, dwieście kilo soli potasowej, a w podsiewacz dawamy dołek w tym roku osiemdziesiąt kilo polidapu, no bo nie dało się dokupić, a miałem tylko określoną ilość, musiałem dać osiemdziesiąt kilo, żeby mi to wyszło. No i co? Tyle. Czekamy na żniwa. Zapowiada się dobrze. Wiadomo, wszystko zweryfikuje kombajn, ale na razie jest wszystko ok i, i plon, no myślę, zapowiada się dobry. Porównując te dwie kolby, Wygląda ładnie. Byle będzie sucho, byle nie będzie potrąceń, bo to mnie najbardziej później denerwuje, jak wiedza i się okazuje trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, no i już potrącenia lecą i cena spada. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego filmu, na razie, cześć.